Pomysłodawcą tego odcinka jest jeden z moich widzów, tylko nie wiem który, bo screena zapomniałem zrobić, a wyszukiwarka YouTube'a nie może cię znaleźć. W dzisiejszym odcinku powiem wam, dlaczego ci bohaterowie odeszli z serialu oraz jak zostało wyjaśnione ich odejście z 19+. Przed rozpoczęciem tego filmu chciałbym zadać pytanie, którego bohatera najbardziej brakuje w serialu 19+. Marcin dostał się na wymarzone studia aktorskie, jednak na pierwszym roku nie mógł grać w serialach, filmach, etc., więc musiał zrezygnować z roli Oskara. W serialu najpierw trafił do więzienia, a następnie wyjechał do Hiszpanii. Marcel również dostał się na te same studia co Marcin i nawet na jednym roku studiują, więc musiał zrezygnować z roli Kamila. Drugim powodem jego odejścia był wyjazd do Wielkiej Brytanii. W serialu został uśmiercony. Natalia zrezygnowała z roli, ponieważ miała inne plany na życie. Obecnie pracuje w szkole, ma męża i jest szczęśliwą kobietą. W serialu wyjaśniono jej odejście wyjazdem do Londynu. Konrad zrezygnował z roli, ponieważ dostał się na studia aktorskie. W serialu wyjaśniono jego odejście wyjazdem z ukochaną do Kanady. Patryk zrezygnował z roli, bo wyjechał do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, dokładnie do Dubaju i tam pracuje jako barman. W serialu niestety nie wyjaśniono jego odejścia. Daniel odszedł z 19+, bo wolał zająć się muzyką, jednak w serialu nie wyjaśniono jego odejścia. Karolina zrezygnowała ze swojej roli, ponieważ dostała się na studium aktorskie w Olsztynie. W serialu wyjaśniono jej odejście wyjazdem do Stanów Zjednoczonych. Nie wiadomo, dlaczego Oskar odszedł z serialu, również w 19+ nie wyjaśniono jego odejścia. Kinga odeszła z serialu, ponieważ dostała się na studia aktorsko-teatralne. W serialu wyjaśniono jej odejście wyjazdem na misję. W sumie nadal nie wiadomo, dlaczego Łukasz odszedł z serialu. Również w 19+ nie wyjaśniono jego odejścia. Róża, Gienek, Patrycja oraz Miłosz. Nie wiadomo, dlaczego odeszli z serialu i w 19+ też tego nie wyjaśniono.